Let's go!
Akcja Marwitalizacja.
What's that?
Jego wyzwanie, jej trening.
You say.
To jest twoje Bikini Challenge.
Bardzo lubię zaskakiwać Agnieszkę, dlatego dzisiaj przygotowałem dla niej coś, czego zupełnie się nie spodziewa.
Ciekawe, co Dawid dla mnie przygotował.
Mamy parę do działania.
Cześć Agnieszka!
Cześć!
Zaskoczę cię, mam dla ciebie ćwiczenia, które bardzo lubisz.
A, to już wiem, co będziemy robić. Będziemy skakać! <laughs> Mam nadzieję, że pamiętacie nasz plan treningowy. Do tego dodajemy dzisiaj nowe ćwiczenie. Półprzysiad z wyskokiem w górę. Pokazuję. Nogi na szerokości bioder, trzymamy brzuch, plecy proste. Przysiad, kolano jest nad kostką i wyskok do góry. Dół, wyskok, góra. Dół, wyskok, góra. Ważne są plecy. Pokazuję bokiem ćwiczenie. Dół, wyskok, góra. Zadbaj o plecy, o wciągnięty brzuch, kolano nad kostką. Hop, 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 hop. Takich powtórzeń robimy 20 w trzech seriach.
Mamy parę do działania.
Pamiętajcie, że najważniejsze są połączenia. Seria ćwiczeń i rozciąganie na koniec oraz dieta. Zapraszam na stronę marwit.pl, gdzie znajdziecie wszystkie porady naszej pani dietetyk.
Brawo! Świetnie ci poszło.
Jak zawsze.
Teraz mam zadanie dla twojej drużyny bikini. Dziewczyny, prześlijcie nam 30-sekundowe filmy z waszymi skokami. Najlepsze nagrodzimy. I jeszcze coś dla ciebie. Sok Marwit jako uzupełnienie energii po treningu.
Dzięki. Pyszne.
Szczegóły konkursu, zasady diety i dokładny plan treningowy znajdziesz na marwit.pl.